Michał, zaczynamy, antena.
Proszę Państwa, nie, nawet nie mogę Państwu powiedzieć dobry wieczór, ponieważ nie wiem, czy ten wieczór będzie dobry i jak się zakończy, ponieważ nie możemy wejść do studia, z którego nadajemy zwykle program dziewięć dziewięć siedem, dlatego że zabarykadowało się tam kilka osób. Wezwaliśmy tutaj do studia brygadę antyterrorystyczną, żeby nam pomogła wejść do studia. Dobry wieczór, witam Państwa. Być może, że gdyby rzeczywiście takie zdarzenia jak te, które przed chwilą przedstawiliśmy, miały miejsce, tak zachowałaby się policyjna brygada antyterrorystyczna. Dziś gościmy ją i tak nietypowo zaczynamy program, bo to dwusetne wydanie naszej audycji. Od czternastu lat jesteśmy na antenie dwójki, a ta skromna reprezentacja, która tutaj za chwilę za mną stanie, to moi współpracownicy, właściwie współautorzy tego programu, który przez tyle lat ukazuje się na antenie dwójki. Dziś specjalnie świętować, przyznam, nie będziemy. Chciałem od razu Państwa zaprosić do dwójki na dwudziestego w sobotę. Będziemy gospodarzami dwójki. Będziemy się z Państwem kilkakrotnie w ciągu tego dwójkowego sobotniego dnia i wieczoru spotykać. Będą różnego rodzaju goście i niespodzianki, a więc już z góry Państwa zapraszam. A to zespół, z którym współpracuję od wielu lat, który współtworzy program dziewięć dziewięć siedem. Oczywiście nie wszyscy mogli tu stanąć, niektórzy muszą stać za kamerą, niektórzy są w terenie, nie mogli się wśród nas znaleźć. dziewięć dziewięć siedem jest, przypomnę, jednym z najstarszych programów na świecie, bodaj, jeśli dobrze statystyki o tym mówią, trzeci z kolei, jaki powstał w telewizjach. Przez czternaście lat pokazałem Państwu blisko tysiąc pięćset spraw. Z naszej statystyki wynika, że dzięki Państwa pomocy ponad dwieście wyjaśniło się. Dzięki pomocy telewidzów zatrzymano ponad stu groźnych przestępców, w tym sześćdziesięciu czterech morderców, a pięciu tak zwanych seryjnych. Program w zasadzie nigdy nie zastępował pracy policji. Na antenie pokazujemy właściwie sprawy, w których wyczerpano wszelkie policyjne i prokuratorskie możliwości. Tak samo jest w podobnych magazynach w krajach Europy Zachodniej. Nasz magazyn gościł przez te lata na zaproszenie policji nowojorskiej, niemieckiej, francuskiej i włoskiej. Przybliżaliśmy pracę tamtych policji Państwu na antenie naszego programu. Według opinii oglądających dziewięć dziewięć siedem magazyn ma przede wszystkim funkcję ostrzegającą i tak zwaną prewencyjną. Uczula telewidzów na czyhające na nich niebezpieczeństwa. To wynika z badań. Ja myślę, że mogę Wam przekazać ten jubileuszowy Tort. Na tym zakończymy tę część jubileuszową programu. Ten przepiękny tort, który otrzymaliśmy w prezencie, przekażę Wam. Świętujcie poza anteną. Bardzo proszę, podzielcie się tym tortem. Natomiast ja bym chciał wrócić, dziękuję serdecznie, ja bym chciał wrócić do smutnej niestety rzeczywistości i przekazać Państwu w dzisiejszej audycji, mimo tego jubileuszowego wydania, kolejne nierozwiązane sprawy. Ale nim to uczynię, chcę Państwa poprosić o obejrzenie fragmentów programu sprzed tygodnia i kierowanych do Państwa próśb.
Tydzień temu prosiliśmy Państwa o pomoc w ustaleniu personaliów gwałciciela, zboczeńca, działającego od kilku lat na terenie Białegostoku. Jego portret pamięciowy prezentujemy. Był to mężczyzna w wieku około czterdziestu pięciu lat, sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, średniej budowy ciała, włosy ciemnoblond, średniej długości, przerzedzone. Braki w uzębieniu, ubrany był w czarny sweter i szare spodnie. Miał charakterystyczne płytki paznokciowe, zgrubiałe, wyglądały jak przyklejone do palców. Do tej pory nie udało się ustalić sprawców bądź sprawcy zabójstwa Grzegorza Grudnika. Przypomnijmy, zamordowanego dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
W imieniu policji dziękuję serdecznie za informacje, które napłynęły po ostatnim programie. Liczę także na informacje od Państwa w czasie dzisiejszej audycji. Nasz numer zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tutaj w Łodzi. Chcę rozpocząć nasz program, jeśli chodzi o sprawy nowe, dość lekką pozycją jak na nasz magazyn. Niech ta rekonstrukcja będzie ostrzeżeniem dla tych, którzy podróżują na terenie Polski.
We wrześniu tego roku do Olsztyna przyjechała z Niemiec pani Irena. Towarzyszyła jej córka Wanda. Pani Irena jest obecnie obywatelką Niemiec, uprzednio zamieszkiwała w Polsce.
Witamy serdecznie. Ale cześć. Kuzynko, ciociu Irenko, tyle lat. Dzień dobry, witam was.
Celem kolejnej już wizyty było spędzenie właśnie w kraju z rodziną swoich siedemdziesiątych urodzin.
Rosyjski.
Och, bliski mojemu sercu. Dawne czasy mi się przypominają.
Tak. No.
Pięknie, cudownie.
Ciociu, naprawdę jesteśmy wdzięczni, że nas odwiedziłyście i zaskoczeni jesteśmy.
No. Cieszę się ogromnie tutaj u was w Polsce. Tak natürlich. Ja, ja, miło, miło.
No, naprawdę jest.
Najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję, dziękuję.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat.
Dziana.
Tą furkę pociągnąłbym razem z tą młodą, wiesz?
Ale zobacz bagaże ile, na pewno, patrz, impreza była.
No ładnie, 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 ładnie.
Widzisz? Spokojnie.
Po przyjęciu urodzinowym piętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku obie panie, matka i córka, wyjechały z Olsztyna. Poruszały się samochodem Audi A cztery o numerach rejestracyjnych V N W P osiemset. Jechały w kierunku przejścia granicznego w Świecku. W trakcie podróży kobiety zatrzymały się w przydrożnym barze na kawie.
I co, mamusiu, zatrzymujemy się tutaj?
Myślę, że tak. To jest taka typowa gospoda polska.
Tak?
Tak, napijemy się kawy.
No to dobrze. No to wychodźmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, dwie kawy prosimy. Czy ty sądzisz, że nas obserwują?
Tak mi się wydaje.
Niesamowite.
Może mi się tylko tak wydaje. Nie wiem już.
Tak myślę.
W tym czasie miały wrażenie, że ktoś je śledzi. Podróżowały jednak dalej.
No spójrz, jedzie.
No rzeczywiście, niesamowita sprawa. O co tu chodzi?
Nie mam pojęcia.
Czyżby nas śledzili?
No coś zaczynam się niepokoić, mamuś, bo to...
No faktycznie.
Wiesz co?
Spokojnie, zaraz im zejdzie powietrze. No mówię ci, zaraz staną. Zobacz, już jej nosi dupę, no.
No coraz bardziej, faktycznie.
Coś jest nie tak. Zobacz, kierownica mi ucieka. Muszę trzymać na siłę.
No to zatrzymajmy się.
To może się zatrzymamy.
Po około dwóch godzinach dojechały w okolice miejscowości Długie Ługi na ziemi lubuskiej.
To święte, co, co to się stało, no?
No to jest, no sprawdzimy.
Patrz.
Koło jednak.
Cholera jasna.
Słuchaj, ja wskakuję w las. Jak będą kluczyki, to dawaj mi cynk, nie? Na telefon.
Od razu przedzwonię, tylko podjadę tam szybko.
Dobra.
Kiedy kobiety zatrzymały się, wyprzedzający je tir, widząc kłopot pań, zahamował i stanął obok.
Mógłby pan pomóc? Ja nigdy nie zmieniałam koła. A coś się stało? Powietrze zeszło albo coś takiego. Mógłby pan zobaczyć?
Proszę pani, ja też jestem w trasie i nie mam w zasadzie czasu, no ale dobrze, zobaczę.
Ale dla mężczyzny to jest chwila.
Dobrze, dobrze, zobaczę, zobaczę, dobrze.
Tak? My z mamą właśnie jesteśmy tutaj.
Z nieba pan nam spadł.
No właśnie, może, może pan spojrzeć.
Proszę zobaczyć.
Zaraz, proszę pani, zaraz, zaraz.
Tej, chyba odpadł wentyl, ja nie wiem.
A tak, nie, tak, rzeczywiście trzeba to koło wymienić. Mam, jestem przekonany, że zapas panie macie.
Tak, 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 wszystko jest tak jak zawsze.
To, oj, pani się ubrudzi. Ja jestem kierowcą, tak, koło widzę.
Mhm.
Proszę pani, a gdzie są narzędzia?
No to jak gdzieś powinny być, to tylko może wyciągnie pani.
Zaczniemy od koła, proszę.
W trakcie, kiedy kierowca tira zmieniał koło, do czekających podjechał Opel o numerach rejestracyjnych B Y K czterdzieści trzy siedemdziesiąt dwa. Jak się później okazało, był to numer fałszywy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się stało? Może coś pomóc?
Nie, dziękujemy. Już mamy naprawione.
A, koło, tak?
Tak, tak.
Dziękuję panu, ja już tutaj tym paniom w miarę możliwości pomogłem.
Tamte, tak? No dobra. To szerokiej drogi życzę. Do widzenia.
A, dziękujemy, dziękujemy.
Do widzenia.
Poszukujemy mężczyzny, wiek do trzydziestu lat, wzrost sto osiemdziesiąt centymetrów, szczupły, włosy krótkie, blond, zaczesane do góry. Posługiwał się językiem polskim z dziwnym akcentem.
Ja wracam do domu z trasy, na szczęście, także no w sumie cieszę się, że mogłem paniom pomóc.
Słucham.
Słyszysz mnie? Kluczyki są. Możesz ruszać.
Dobra, biorę go, no. Na razie.
Matko, mama! Mama! Mama, łóżko!
Audi skradziono, a wraz z nim dwie skórzane walizki, jedną niebieską, drugą brązową, a także czarną torbę zapinaną na błyskawiczny zamek. W tych bagażach były rzeczy osobiste oraz biżuteria, którą prezentujemy na rysunkach.
Siadajcie szybko z drugiej strony, jedziemy na policję.
Takich zdarzeń jak to w Polsce jest bardzo wiele. My w naszej rubryce Bezpieczne Miasto już nieraz pokazywaliśmy Państwu tak zwany numer na gumę, na oponę. Niemniej te apele jakoś nie skutkują. Być może, że akurat obywatele Niemiec nie wiedzą o tych polskich złodziejskich czy bandyckich zwyczajach.
Po raz kolejny zdarzyło się te, tego typu zdarzenie, że samochód w czasie zmiany koła pozostawiły kobiety w stacyjce samochodu kluczyki. Skutkowało to tym, że sprawcy wyskoczyli z lasu, wsiedli niespodziewanie do samochodu i odjechali w nieznanym kierunku. Tak doszło do kradzieży samochodu marki Audi wartości osiemdziesiąt tysięcy złotych.
No, skradziono też kilka przedmiotów. Przypomnijmy te przedmioty Państwu na rysunkach.
I przypomnijmy Państwu portret pamięciowy jednego ze sprawców tego zdarzenia.
Poszukujemy mężczyzny, wiek do trzydziestu lat, wzrost sto osiemdziesiąt centymetrów, szczupły, włosy krótkie, blond, zaczesane do góry. Posługiwał się językiem polskim z dziwnym akcentem.
Prośba do Państwa, kto kojarzy ten portret pamięciowy z jakimś mężczyzną, prosimy o telefon siedemdziesiąt sześć trzydzieści jeden zero dziewięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć trzydzieści jeden zero dziewięćdziesiąt pięć, kierunek telefonu do województwa lubuskiego zero dziewięćdziesiąt pięć, zero dziewięćdziesiąt pięć to kierunek, natomiast nasz numer telefonu zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Teraz chciałbym Państwu przedstawić jedną z najpotworniejszych zbrodni, jakiej dokonano w tym roku w kraju.
Solec Zdrój, mała miejscowość uzdrowiskowa położona około dwudziestu kilometrów od Buska w województwie świętokrzyskim.
Boże! Wszystko diabli wzięli! Kto to zrobił? Cały sprzęt, wszystko! Kto? Szlak trafił wszystko, masz teraz zapalone!
Był dwudziestego czwartego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nieznani sprawcy podpalili dyskotekę należącą do Marii i Piotra B. Dyskoteka była urządzona w muszli koncertowej i mieściła się w parku zdrojowym. W sezonie letnim cieszyła się dużą popularnością. Potrafiło się tu bawić nawet dwa tysiące osób. Mimo to zawsze było spokojnie. W wyniku pożaru prawie siedemdziesiąt procent budynku części gastronomicznej dyskoteki zostaje zniszczone. Państwo B poważnie zastanawiają się nad zamknięciem dyskoteki.
Wiesz, kochanie, ja już mam naprawdę z tą dyskoteką dość. Naprawdę dość. Wydaje mi się, że dalej nie, nie, na, nie ma najmniejszego sensu tego ciągnąć.
No nie martw się, wszystko będzie dobrze. Może to jakiś gówniarz po prostu podpalił smarkacz jakiś.
No tak, ale wie, wiesz, jakie to są straty.
No wiem, no.
To trzeba odbudować w tej chwili. No to, no, no. Ja, ja, ja sobie nie wyobrażam, jak to dalej będzie.
Teraz to już będzie wszystko w porządku, będzie murowana, dyskoteka normalna, wspaniała. Zobaczysz.
Tylko panowie tutaj równo, równo ładnie.
Szefie, szefie, te, te fugi wyrównujemy, czy mam zostawić te?
Kamienie?
Tak.
Nie, zostawcie kamienie, wie pan, tylko, tyl, tylko jakby się dało potem tu, tutaj, żeby to podczyścić, żeby to wszystko, wie pan, żeby to nie było takie zapaćkane, nie?
Aha, no dobra. No. Aha. No dobra, zrobi się.
W porządku.
No, to jak skończycie, to na obiad przyjdźcie.
No jeszcze tydzień nam zejdzie, zobaczysz i będzie gotowe.
No ale teraz na obiad mówię.
O, teraz to wiem, no.
No, obiad czeka.
Dobra.
Zimą tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku państwo B postanawiają jednak odbudować lokal. pierwszego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku po remoncie muszli odbyła się w niej inauguracyjna zabawa. Kolejne dyskoteki na powietrzu miały miejsce drugiego, trzeciego oraz ósmego i dziewiątego maja.
Patrz, zawsze po obchodzie idą tam się schować do tej, do tej dziury swojej, te ciapy.
To nie ma sprawy, jak rozpieprzymy, to to ani cegiełka nie zostanie.
Cześć, tata.
No cześć.
Słuchaj, to jest mój kolega. Opowiadałem ci.
No.
Ja mu też opowiadałem. On by mógł ze mną chodzić tutaj i pilnować.
No to bardzo fajnie, siadaj.
Ma facet czas.
Maria i Piotr B. zatrudniają nocnego stróża, kolegę ich syna, dwudziestodwuletniego Zbigniewa M.
Moglibyśmy wieczorami chodzić.
Wydarzenia, które teraz Państwu zrekonstruujemy, miały miejsce jedenastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. W tym dniu dyskoteki nie było, a w nocy razem ze stróżem terenu pilnował także syn właścicieli, siedemnastoletni Tomasz B.
Uważaj, idą.
Popatrz, cieplutko dzisiaj, nie? Jakby tak dzisiaj była dyskoteka, to by trochę ludzi pewnie przyszło.
No w czerwcu się zacznie sezon, nie?
A w czerwcu. Od maja by można było czesać kasę.
No, chyba wszystko w porządku jest, nie?
A dzisiaj cichutko. Chodź.
Tu jest człowiek! Halo, tu jest drugi!
Nie ruszaj, nie ruszaj! Nie ruszaj! Była godzina druga czterdzieści pięć w nocy. W wyniku eksplozji słyszanej z odległości kilku kilometrów śmierć na miejscu poniósł syn właścicieli, przypomnijmy, siedemnastoletni Tomasz B. oraz jego kolega, dwudziestodwuletni Zbigniew M. Do tej pory niestety nie udało się ustalić sprawców tego morderstwa.
Ja w naszej rekonstrukcji sugerowałem, że chodzi tutaj o walkę konkurencji, natomiast może tu chodzi o tak typowe w tej chwili wymuszenia za tak zwaną opiekę.
No, na tym etapie śledztwa jeszcze za wcześnie jest mówić o jakiejkolwiek motywacji, aczkolwiek nie, wyklucza, nie wykluczamy takiego motywu. Proszę pamiętać, że jest to małe miasteczko typowo uzdrowiskowe, gdzie prawdziwe pieniądze zarabia się tylko w okresie letnim. A więc na pewno może jest jakiś element tutaj konkurencji. Czekamy w tej chwili na, eksperty-, na ekspertyzę zebranych materiałów wybuchowych na miejscu zdarzenia. Mamy nadzieję, że ekspertyza ta w jakiś sposób posunie śledztwo do przodu.
Jest jeszcze jeden szczegół w tej sprawie, o którym nie mówiliśmy w materiale filmowym.
Tak, y, mamy informację o świadku. W zasadzie trudno tu powiedzieć o świadku. Mówi się o osobie, która tuż po wybuchu, a przypominam, jest to pora nocna, godzina druga czterdzieści pięć, przejeżdżała w pobliżu miejsca zdarzenia. Był to jasny osobowy samochód. Tutaj zwracamy się dla osoby, która w tym dniu o godzinie drugiej czterdzieści pięć, a więc przypominam jedenastego maja, przejeżdżała w pobliżu y, miejsca zdarzenia, w pobliżu kościoła, y, w kierunku wsi Zielonka. Jest to trasa na Kraków-Sandomierz. Żeby ta osoba skontaktowała się z policją w Kielcach. Mamy nadzieję, że ta osoba pomoże nam w rozwikłaniu tej zagadki.
zero czterdzieści jeden trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć dwieście czterdzieści, zero czterdzieści jeden trzydzieści cztery dwadzieścia dziewięć dwieście czterdzieści i trzydzieści cztery trzydzieści dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem to numery telefonu, pod którymi policja w Kielcach czeka na informacje od Państwa. Nasz numer telefonu zero osiemset sto dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Teraz chciałbym, żebyście Państwo obejrzeli rekonstrukcję dotyczącą zdarzeń, które miały miejsce w Boże Ciało w Tarnowie.
Wydarzenia, które dla Państwa rekonstruujemy, miały miejsce w Boże Ciało trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Tarnowie. Kilku bezdomnych piło tanie wina w pobliżu ulicy Sikorskiego. Wśród nich był liczący sobie czterdzieści dwa lata Krzysztof M., stały bywalec miejscowego dworca.
E, dobre.
Golnij, masz łyka.
Masz, a zresztą byś się ubrał. Zobacz, jak tam ludzie wyglądają porządnie, a ty co?
Na procesji to ja byłem ostatni raz przy pierwszej komunii. A my nigdy to do nieba nie pójdziemy.
Jeszcze.
Nie pójdziemy, bo wino pijemy.
Ty kurwa nie gadaj o procesji, no wino się kończy, powinno być poszedł.
Ech. Masz, skakaj po następne, masz tu butelkę, te czterdzieści groszy następne.
A ja mam tylko złotówkę. No nie mam na wino.
No to przystęp coś po drodze.
Mam przystąpić?
No pewnie, procesja jest.
A co?
Około godziny dziewiątej piętnaście Krzysztof M. pojawił się w pawilonie Lux przy ulicy Sikorskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Winko. Winko najtańsze. To, to o.
Proszę bardzo.
Już.
Proszę bardzo.
Tylko wie pani, jest taka sprawa, że tam sześćdziesiąt groszy mi brakuje.
Oj, to winka pan nie dostanie.
No a do ostatniej mi pani dała.
To się pan dość często powtarza, więc pan proszę wyjść.
Ale nie no, tam koledzy czekają, nie?
Nie, nie, nie. Nie. Ja to nie mogę pójść, bo no, przyjdzie jeden, drugi, trzeci, każdy nie ma.
Nie.
Pan to, pan to często do nas przychodzi właśnie i brakuje panu te pięćdziesiąt groszy czy sześćdziesiąt groszy. Tak nie można.
Stary, porządny człowiek jesteś, słuchaj, jest taka sprawa, no, pić mi się chce, chcę z kolegami, to pożycz czterdzieści groszy na winko. No czterdzieści groszy, no, no nie ma, wypijemy, nie, no.
Spadaj.
Ale tak, chyba czterdzieści groszy na winko, no słuchaj, czterdzieści, no pożycz tam z kolegami, słuchaj, balanga będzie.
Pędź stąd.
No co, kur... co pędź, co pędź? Ja czterdzieści groszy chcę.
Mówię ci, pędź stąd.
S O S.
Był to mężczyzna w wieku sześćdziesięciu lat, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, szczupły blondyn z, jak to się mówi, nieco garbatym nosem.
Co jest? No co, no?
I morda! Chciałeś czterdzieści groszy?
Co? Co?
No masz! No masz! No masz!
No co się stało? Słuchaj, wziął mnie tam parę razy nożem, coś nie... Nie oddychać.
Pieprzysz tam głupoty.
Poszukiwany przez nas mężczyzna oddala się w kierunku ulicy Mościckiego.
Co się stało?
Leć po pogotowie!
Żyje jeszcze?
Le, leć, dzwoń po pogotowie!
Czekaj, krew leci, idę!
Dzwoń po pogotowie!
Co mu się stało, nie wie pan?
Nie wiem, mówili, że go dziabnęli.
Nie, nie, nic z tego nie, nie żyje. Niech ktoś za policję wezwie.
Proszę pan policję wezwie.
Dobra. Nic się nie da zrobić.
Poszukiwany przez nas mężczyzna około godziny dziewiątej czterdzieści wsiada do autobusu linii dziewięć.
Co?
Boisz się mnie?
Nie.
Boisz się, koleś?
Nie. Czego się mam bać?
Zadźgałem tym pod sklepem faceta.
Nie, no już nie.
Ty. A jakbym tak dziubnął, e?
No, odejdź mnie do tego.
Boisz się?
Nie boję się, idź w te miejsce.
Jak twierdzą świadkowie, mężczyzna sprawiał wrażenie niezrównoważonego bądź pijanego lub skacowanego. Po kilku minutach wysiadł w Tarnowie Mościcach. Po godzinie mężczyzna wrócił również autobusem linii numer dziewięć. Wysiadł w Tarnowie przy ulicy Bernardyńskiej.
O co pokłócili się mężczyźni, tego naprawdę nie wiemy. Natomiast jesteśmy przekonani o tym, sądzę, że policja też, że była to zbrodnia bezsensowna i zupełnie przypadkowa.
Istotnie również my zakładamy taką sytuację. Przypuszczam, że faktycznie doszło do sprzeczki pomiędzy mężczyznami.
Z błahego powodu. Powodem tym, tak jak się domyślamy, było to, że ofiara zwróciła się z prośbą do napastnika o drobną kwotę pieniędzy po to, aby kupić kolejne wino.
Może ktoś z Państwa wie, kim jest ten mężczyzna.
Był to mężczyzna w wieku sześćdziesięciu lat, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, szczupły blondyn z, jak to się mówi, nieco garbatym nosem.
Chcę też Państwu przypomnieć, może ten szpikulec, którym zadano ciosy ofierze, będzie ktoś kojarzył z osobnikiem, którego portret pamięciowy pokazywaliśmy.
Właśnie.
To
Jest to, jest to dosyć charakterystyczne, yy, charakterystyczne narzędzie. No, wyglądem swoim przypomina rysik służący do trasowania metalu, używany w ślusarstwie. Jest stosunkowo krótki, ale może y, przy, przy odpowiednim użyciu stanowić istotne zagrożenie dla zdrowia lub życia.
sześćset dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć zero zero, sześćset dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć zero zero, kierunek zero czternaście. W Tarnowie policjanci czekają na informacje od Państwa. Teraz chciałem powrócić na chwilę do sprawy, którą prezentowałem Państwu kilka tygodni temu. Otóż y, przedstawiałem materiał dotyczący zabójstwa studentki Patrycji Przygodzińskiej. Publikacją tą poczuła się dotknięta matka Patrycji. Chcę z tego miejsca powiedzieć, że jeśli się tak stało, chciałem panią Przygodzińską serdecznie przeprosić. Nie mieliśmy najmniejszego zamiaru, aby w jakimkolwiek złym świetle pokazywać pani córkę. Otóż staraliśmy się odtworzyć tylko zdarzenia, które poprzedzały zbrodnię. Pani Przygodzińska twierdzi, że zdarzenia wyglądały zupełnie inaczej niż my przedstawiliśmy na podstawie relacji policji, między innymi, że Patrycja z akademika w Gdańsku nie wyszła z tymi dziewczynami, z którymi mieszkała, a spotkała dziewczyny wcześniej umówione z Warszawy. Nie była też z nimi w dyskotece. Jeszcze raz w związku z tym serdecznie panią Przygodzińską przepraszam i mam nadzieję, że nasza publikacja przyczyni się do wykrycia sprawcy czy też sprawców tej zbrodni. I tym wyjaśnieniem kończę dzisiejszy program, jednocześnie przypominając Państwu, że to dwusetne jubileuszowe wydanie będziemy chcieli w sposób symboliczny uczcić na antenie Dwójki w sobotę dwudziestego. dwudziestego w sobotę program dziewięć dziewięć siedem będzie gospodarzem Dwójki. Przygotujemy wiele niespodzianek. Będą gośćmi nami, naszego programu bardzo znani aktorzy, niektórzy, którzy grają często w serialach policjantów. Zapraszam na dwudziestego, a my z, pan, z Państwem w najbliższym wydaniu dziewięć dziewięć siedem spotykamy się dopiero za dwa tygodnie, dlatego że za tydzień święto jedenastego listopada. Dobranoc, oczekuję Państwa za dwa tygodnie i w sobotę dwudziestego.